Cześć, nazywam się Paula Bukolt i zapraszam Cię do wspólnego treningu w przestrzeni Move Up Spot. Dzisiaj chciałabym zaprosić Cię do ruchu, dzięki któremu uporasz się z bólami menstruacyjnymi. Będziesz potrzebowała do tego na przykład koca albo wałka. Ja mam tutaj taki wałek z gryką i to jest to, co będzie Ci potrzebne w trakcie treningu. Poza tym odrobina spokoju i wygodna mata. Zaczynamy. Pierwsze co, połóżmy się wygodnie na plecach. Wydłuż kręgosłup, zegnij nogi, to ma być Twoja chwila dla Ciebie. Odłóż dłonie na brzuchu i bez pośpiechu poddychaj tak, żebyś czuła, jak Twój brzuch unosi się przy wdechu i obniża przy wydechu. W trakcie tego rozruchu, jeżeli moje tempo będzie dla Ciebie zbyt szybkie lub chciałabyś spędzić odrobinę dłużej w jakiejś pozycji, śmiało zapauzuj, skup się tutaj na sobie. Chcesz się dogadać teraz ze swoim ciałem, a niekoniecznie iść zgodnie z moim tempem. Skup się na spokojnym wdechu przez nos i długim wydechu przez usta. Kiedy jesteśmy w okolicach miesiączki, czy już miesiączka się zaczęła, mamy bardzo dużo napięć w okolicy dołu naszego brzucha. Wynika to z tego, co się dzieje z naszą macicą, z naszymi narządami rodnymi. I dzięki ruchowi możemy z tymi napięciami pracować. Ok. Chwyć teraz proszę wałek, podnieś biodra i wsuń wałeczek w taki sposób, żeby Twoja miednica wygodnie spoczęła na wałku. Nie ma Cię to dźgać w lędźwie, nie ma Ci być niewygodnie, ma być to w pełni komfortowa pozycja. Delikatne uniesienie bioder, nieco szersze rozstawienie nóg spowoduje, że poczujesz przyjemne rozprężenie, przyjemną taką dekompresję w okolicy miednicy, pomiędzy właśnie swoimi kolcami biodrowymi. Kontynuuj proszę oddychanie w brzuch i staraj się maksymalnie rozluźnić.
Dzisiaj nie szukamy napięć, nie szukamy potu i dynamiki, tylko szukamy wyciszenia dla naszego ciała, które teraz ma zdecydowanie ważniejsze rzeczy do pracy i do roboty, aniżeli pocenie się w bardzo dynamicznym treningu. Mam nadzieję, że ta pozycja jest dla Ciebie przyjemna. Weź teraz proszę jedną nogę, obojętnie którą. Ja wezmę lewą na siebie, przytul ją oburącz, chwytając tutaj za kość piszczelową w kierunku do klatki piersiowej, a drugą nogę wyprostuj po ziemi. Wyprostowana noga ma być w pełni rozluźniona. Będziesz czuła rozciąganie w okolicy uda, w okolicy kolca biodrowego i właśnie w dole brzucha po stronie nogi wyprostowanej. Spędź w tym tyle czasu, ile Ci dobrze, ile Ci się podoba. Rozluźnij się. Jeżeli masz silne ograniczenia w okolicy zginaczy biodra, które teraz się rozciągają, bo na przykład masz dużo pracy siedzącej, to dodatkowo to ćwiczenie jest dla Ciebie. Jeżeli masz problem z dotknięciem piętą do podłogi, tym bardziej wprowadź taką pozycję relaksu, taką pozycję rozciągania gdzieś do swojej codzienności. Zmienimy nogi, ale zrobimy to w następujący sposób. Najpierw zegnij nogę wyprostowaną, przytul teraz tę nogę do siebie, a drugą wyprostuj. Czyli u mnie teraz lewa noga pójdzie do przodu, opieram piętę o podłogę, staram się maksymalnie wyprostować nogę bez napinania jej w udzie. Być może zauważysz, że po którejś stronie mocniej się rozciągasz. W tym momencie spędź najlepiej tutaj troszeczkę więcej czasu po tej stronie, albo na przykład powtórz jeszcze raz to ćwiczenie. Tak jak wspominałam, jeżeli chcesz zostać dłużej w pozycji, jak najbardziej to zrób. Ja tymczasem przejdę już do kolejnej. Podstawię zgiętą nogę na podłogę, drugą dostawię do niej. Podniosę biodra, mocno wypychając się na stopach i wyciągnę wałek, kładąc go obok siebie. Ok.
Jeżeli ćwiczysz teraz dalej ze mną w tym samym tempie, wyciągnij kręgosłup wzdłuż podłogi, rozstaw nogi nieco szerzej niż biodra. Może zróbmy w ten sposób, żeby stopy stały po prostu po dwóch stronach maty. Ręce możesz położyć na ziemi. Jeżeli masz dużo miejsca, możesz je rozłożyć w taki sposób, żeby dłonie i łokcie były na wysokości barków, a strona dłoniowa Twoich dłoni była skierowana w stronę do sufitu. Ok. I przekładamy nogi w jedną i w drugą stronę. Nie śpiesz się w tym. Poczujesz delikatne rozciąganie, delikatne rozprężanie w okolicy brzucha, w okolicy kolców biodrowych. To są te twarde punkty tutaj od kości biodrowych. Być może poczujesz również rozciąganie w udach. Ciałko samo Ci podpowie, kiedy przyjdzie moment na to, żebyś przełożyła nogi w drugą stronę. Wykonam jeszcze 3 przełożenia nóg, natomiast jeżeli chcesz zrobić ich więcej, częściej, rzadziej, wolniej lub szybciej, zostawiam to Twojej decyzji. I ostatni raz. Zauważ, że skupiamy się bardzo mocno na rozciąganiu w okolicy właśnie kolców biodrowych, w okolicy dolnego brzucha, ponieważ tam jest umiejscowiona nasza macica, która teraz jest powiększona ze względu na zbliżający się lub trwającą miesiączkę, a my chcemy pomóc dolnym brzuszku rozkurczyć się wszystkim i narządom, i tkankom. Też to napięcie, które mamy teraz w dole brzucha, rzutuje na ból w lędźwiach. Myślę, że część z Was kojarzy ten charakterystyczny ból w lędźwiach lub w kości krzyżowej podczas miesiączki. Ok. Z pozycji przekładania nóg z jednej na drugą wyprostujmy teraz nogi.
Dość szeroko. Ręce odłóżmy nad głowę, również szeroko. I zostaniemy chwilę w pozycji takiej rozgwiazdy. Staraj się w tej pozycji rozluźnić. Cały przód Twojego ciała teraz się pięknie rozciąga, delikatnie, ale myślę, że czujesz, o co chodzi. Oddychaj do brzuszka. Jeżeli masz dużo napięć, czy w klatce piersiowej, czy w okolicy jamy brzusznej, ta pozycja już pozwoli Ci się ich odrobinkę pozbyć. Teraz rzuć proszę okiem na ekran w moją stronę, żebyś dokładnie zobaczyła, co robimy, a potem powtórz proszę za mną. Zobacz. Będę się przewracać przez lewy bok, przekładając prawą rękę jak najdalej po podłodze. Moja klatka piersiowa obróci się w stronę do ziemi, ale stopy są tak samo szeroko, jak były na początku. Czyli teraz, jak obracam się przez lewy bok, rozciągam się maksymalnie pomiędzy swoją prawą stopą a prawą dłonią. Czuję bardzo mocne rozciąganie tutaj w okolicy brzucha, w okolicy kolca biodrowego. Być może poczujesz również rozciąganie w okolicy uda. W każdym razie wyciągnij się w tej pozycji maksymalnie, jak tylko możesz. Wyobraź sobie miejsce, gdzie masz swoje dolne żebra i postaraj się tam oddychać. Ok. Wracamy do leżenia na plecach i wykonujemy rotację przez drugi bok. Nie śpieszymy się. Szukamy, co nam podpowiada ciało. Ono się z nami naprawdę wspaniale kontaktuje, wysyła nam sygnały. Doskonale będziesz wiedzieć, czy więcej rozciągnięcia będziesz potrzebować po lewej, czy po prawej stronie ciała. A może po obydwu. Tutaj nie ma złych odpowiedzi. Jeżeli zastanawiasz się, ile powtórzeń wykonać, to umówmy się tak, że wykonuj te powtórzenia tak długo, aż poczujesz różnicę. Może nie, że spadnie do zera uczucie rozciągnięcia, ale że będziesz wyraźnie czuła, że to rozciąganie przynosi efekt. Ja wykonam jeszcze jedną zmianę. Pamiętaj, że jeżeli chcesz wykonać tych zmian, tych rotacji więcej, śmiało to zrób.
Bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, że też czujesz, że troszeczkę cały przód Twojego ciała się rozciągnął. Ok. Jeżeli jesteś gotowa na to, żeby pójść dalej, idziemy dalej. Zginam nogi i przewracam się na bok. Zacznę od lewego boku. Zobacz, podgięłam troszeczkę nogi i odkładam rękę idącą od strony ziemi na kolano. Głowa na ziemię. Druga wolna ręka idzie na potylicę. Zamknijmy tę pozycję łokciem do ziemi i otwórzmy ją, patrząc się w drugą stronę. Odkładam łopatki na ziemi, kolana leżą przy podłodze. Piękna rotacja w przejściu piersiowo-lędźwiowym. Znajdź w tym swój rytm i wykonuj to ćwiczenie poprzez zamykanie i otwieranie klatki piersiowej. Jeżeli zastanawiasz się nad oddechem, zauważ, że kiedy łokieć idzie do podłogi, cała pozycja idzie do zamknięcia, tutaj nasza klatka piersiowa ma mniej miejsca, więc to jest dobry moment na wydech. Natomiast kiedy się rotuje, klatka piersiowa ładnie otwiera się, więc jest to moment na wdech. Ale jeżeli będziesz robić odwrotnie, to z kolei spokojny, długi wydech w trakcie rotacji będzie sprzyjał mobilizacji oraz być może manipulacji też w okolicy Twoich kręgów. Tak więc znowu, nie ma tutaj złych decyzji. Zobacz, jak Ci będzie pasowało. Tę pozycję nazywamy Open Book Mobility i możesz poczuć mocne rozciąganie także w okolicy mięśni piersiowych. Kiedy odwracam się za łokciem, po tej stronie mocno otwierają się i rozciągają mięśnie piersiowe. Dobra. Zmienimy boczek. Przekładam się na drugi bok, podginam leciutko nogi, przytrzymuję sobie nogi dłonią i zamknij i otwórz pozycję. Postaraj się dostosować tempo wykonywania tego ćwiczenia do swojego tempa oddechowego, spokojnego tempa wdechu i wydechu.
Jeżeli Twoje ciałko poprosi Cię o to, żeby nieco dłużej porozciągać się w którejś pozycji, to oczywiście zostaw ją otwartą. Spójrz się przez łokieć, który pokazuje Ci kierunek rotacji i zostań chwilkę w tej pozycji. Ruchy skrętne mają bardzo dobry wpływ na narządy wewnętrzne w naszej jamie brzusznej, ponieważ one również się wtedy skręcają. Więc na swój sposób jest to taki automasaż dla wszystkich narządów, które mamy w brzuchniu. A już ustaliłyśmy, że teraz w okolicy jamy brzusznej panuje dużo napięć ze względu na zbliżającą się lub trwającą miesiączkę, więc tym bardziej chciałybyśmy, żeby tutaj te napięcia nam nieco zelżały. Zamykamy pozycję. Ok, moja droga, przejdziemy sobie do pozycji czworaków. Kolana pod biodrami, dłonie wyciągnij daleko przed siebie, stopy odłóż płasko na podłodze, złącz paluchy, kolana szeroko, przejdź do pozycji dziecka. Jeżeli odczuwałaś mocne bolesności w okolicy lędźwi, w okolicy kości krzyżowej przez ostatnie dni albo dziś, będzie to bardzo przyjemna pozycja rozprężająca tę część Twojego ciała. Weź głęboki wdech. Weź długi wydech. Poczuj, jak wraz z wydechem Twoja miednica osadza się coraz bardziej w kierunku do podłogi. Wyciągnij aktywnie ręce tak, jakbyś chciała, aby za tymi rękoma wyciągnął się również cały grzbiet. Odłóż sobie czoło na chwilę na macie i pozwól się ciałku odnaleźć w tej pozycji. Jest szansa, że czujesz mocniejsze skrócenie po którejś ze stron grzbietu. Dlatego teraz przejdź sobie proszę rękoma w lewo. Kiedy idziesz łapkami w lewo, niech Twój prawy pośladek mocno wciśnie się w piętę. Oddychaj tak, żeby żebra dodatkowo jeszcze stymulowały rozciąganie boku. I poczuj, jak prawa strona grzbietu się pięknie rozciąga. Wróć rękoma na środek, przejdź potem rękoma w prawo i powtórz dokładnie to samo z rozciągnięciem lewego boku.
Jeżeli ta pozycja, pozycja dziecka, powoduje zbyt duży ucisk na brzuch, pomiń tę pozycję. Jeżeli jest Ci w tym niewygodnie albo nieprzyjemnie, pomiń to. Natomiast jeżeli odczuwasz bóle w okolicy kręgosłupa, jak najbardziej jest to dla Ciebie. No dobra, wróćmy na środek. Przejdźmy do klęku. Ach, pięknie, wyprostujemy się odrobinę. I teraz otworzymy biodra. Takie otwarcie bioder, które zaraz Wam pokażę, dodatkowo jeszcze pięknie rozciągnie cały przód naszego ciała. No to co? To jedziemy. Wyjdź do góry i odstaw lewą nogę daleko do przodu. Wciągnij delikatnie brzuch, napnij leciutko prawy pośladek i wyjdź w przód, otwierając się pomiędzy prawym kolanem a szczytem swojej głowy. Urośnij w tej pozycji. Wracamy do klęku. Schodzę w dół. O, to było moje kolano na przykład. Wyjdę z tej pozycji jeszcze raz, tym razem prawą nogą. Wychodzimy w przód, delikatnie napinamy lewy pośladek, leciutko wciągamy brzuch i wychodzimy jak najdalej w przód. Ok, wróćmy do tyłu. Teraz dodamy do tego ruchu jeszcze wyciągnięcie rąk w górę. Lewa noga w przód, biodra idą ku przodowi, ręce wyciągają się w stronę do sufitu. Urośnij w tej pozycji. Wyciągnij się. Super. Wróć do klęku. Znowu moje kolano. Zmień nogę. Prawa noga w przód. Ręce do góry. Wyciągamy się do nieba. Wróć. I ostatnia wariacja a propos otwierania biodra. Lewa nóżka do przodu. Prawa ręka opiera się mocno o lewą nogę, a my rotujemy się za lewą ręką. Wyciągnij się zarówno w górę w stronę do sufitu, jak i obróć się na tyle mocno, żeby poczuć rozciąganie w okolicy prawego kolca biodrowego. Wdech, wydech. Super. Wróć. Usiądź. Zmiana nogi. Oprzyj lewą rękę o prawe kolano i zrotuj się za prawą ręką. Zamknij pozycję. Wróć do klęku. Poszukaj swojego wałeczka. Niezależnie z czego byś go nie zrobiła.
Kładziemy go w okolicy końca maty. Dobra. Usiądź proszę przed wałkiem i połóż się w taki sposób, żeby cała Twoja klatka piersiowa, cały Twój odcinek piersiowy kręgosłupa, wszystkie żebra, żeby były odłożone na wałeczku. Rozłóż ręce szeroko. Miednica siedzi na ziemi. Oddychaj do brzuszka. Pozwól, żeby otworzyła się klatka piersiowa, żeby rozluźnił się brzuch. Jeżeli będzie Ci wygodnie, możesz wyprostować nogi, ale nie musisz tego robić. Spędź w tej pozycji tyle czasu, ile potrzebujesz, tyle czasu, o ile prosi Cię Twoje ciało. Ja tymczasem będę się już z Tobą żegnać. Chciałabym Ci jednak życzyć w ten i we wszystkie kolejne dni dużo łagodności, przede wszystkim tej dla samej siebie. Buziaki.